Blokować byś się nauczył tak jak pozostali.
Ja ci dam skradanie!
Kto tu się skrada? Jeszcze jakiś... Dobra, zatłukliśmy ich i Geralt nagle przychodzi do... Klucz do składu. Nie wiem po co, weźmiemy na wszelki wypadek. Może... O właśnie, pójdziemy skład przeszukać, może da się. Może coś nowego tam powtykali. A to kto to?
Ty jesteś przyjacielem tej nowej.
Gdzie ona jest?
Komendant zabrał ją do wieży. Musisz się śpieszyć.
Skąd to wszystko wiesz?
Od razu było widać, że nie jest jedną z nas. Dziwka dziwkę pozna. No i domyśliłam się, że coś się kroi. Zanim ją zabrali, zdążyła mi wyszeptać okno w przybudówce. <laughs> Kiedy ta gnida poszła się odlać, zobaczyłam, jak przechodzisz przez mur.
Jak się dostać do Loredo?
Gdy się zabawia, nie wpuszcza nikogo, ale jego matka ma klucze. Musisz ją bardzo kochać, skoro tak ryzykujesz.
Te, to gdzie ta matka?
Siedzi w piwnicy i destyluje fistech.
Dzięki. Teraz znikaj. Przejdź przez mur i uciekaj.
No, bardzo ciekawa matka.
Gdyby zaczepił cię wysoki mężczyzna ubrany na niebiesko, opowiedz mu o wszystkim i przekaż, że jego plan faktycznie był genialny w swej prostocie.
To ja dziękuję. A jeśli uda ci się wejść do wieży, zabij go, Wiedźminie. Niech zdycha długo i w męczarniach za to wszystko, co nam zrobił!
Ja się przebiłem w sumie z pierwszym razem po prostu. Przez...
Przebiłem się przez parter, nie wchodziłem przez to okno, no ale... O, tymi drzwiami z tego co się orientuję wszedłem sobie, więc... Nie ma to co najmniejszego znaczenia, widzę. No, może uparty człowiek by się przekradł jakoś między nimi, ale ja nie jestem aż tak uparty.
O, kto ty jesteś? Czego tu szukasz?
Klucz do górnych kwater, dawaj.
Przyszedłeś po elfią dziewczynę! <laughs> Jeśli tak, to próżne twoje wysiłki. Jak w przepowiedni Itliny, ziarno zostało zasiane i niebawem wykiełkuje.
Zamknij się i daj mi klucz.
Klucz, klucz. Gdzie ja go wsadziłam?
No i tak skończyła mamusia Loredo, rzuciła nam jeszcze fistechem w oczy, więc nam się trochę ekran kołysze. Poradzimy sobie i z tym. Aha, to są drzwi główne, więc nie wychodzimy. A, potrzebuję klucza, więc nie mam ten... Zapomniałem przeszukać matki. Jest. Daruję sobie walkę z tymi strażnikami. Mam nadzieję, że można.
Nie zbliżaj się!
<laughs> Ubierasz się jak dziwka, to zachowuj się jak dziwka.
Nie mam klucza.
Najpierw cię wychędożę, a potem obetnę cycki. Zgoda?
Sobie obetnij cycki, kurwisynu!
Uwielbiam, jak suczki szczekają.
Dobra, nie wiem, który ma klucz, więc... Wow, wow!
No to po nas. Ale mnie otoczyli. Dobra, gdzie my ostatnio skończyliśmy? Nawet znaku mi nie dali rzucić. No, w sumie tak tu wygląda walka. Jak człowieka otoczą, to nie ma. Zmiłuj. Nawet sami twórcy gdzieś tam czytałem w poradniku, żeby unikać otoczenia. Nawet wyturlać się z tego, co zauważyłem, nie mogłem. A dobra, nie jest źle. Po zabiciu matki. Dobra, nie będziemy się bawić teraz w żadne tam. To pominiemy, już widzieliśmy. Przesiekamy się przez nich i zarżniemy jak prosiaki.
Ja ci dam skradanie! Ja ci dam skradanie! Ja ci dam skradanie!
Dobra. Tych mamy z głowy. No to zabierzemy sobie. Wy macie klucz? Nie, wy nie macie klucza. To idę zapieprzyć tamtych, którzy mnie poprzednio zabili. No. W sumie warto ich zabić, bo level szybciej dostaniemy. A już niewiele nam brakuje.
No o właśnie, klucz do wieży tutaj jest. W sumie dałoby radę się przekraść, no ale co my będziemy się przekradać?
To pułapka! Uważaj! Zabij go!
Trudniej się walczy z żołnierzem niż z bandytą, co?
No w sumie tak samo.
Jesteś lepszy niż twoja fakt, ale zginiesz tak jak ona.
Niech zdycha! Sol Redo! Ja.
Ty kurwisynu!
No i wiadomo już.
Szybko, rozwiąż mnie.
Zobaczmy. Klucz, długie rękawice, schemat wyważony sztylet, na pewno ulepszenia weźmiemy. Dobra, wzięliśmy wszystko przez przypadek. Level, 2 talenty. Podstawa. No i w końcu zmniejszę redukcja obrażeń. Tutaj rozwiniemy jeszcze sobie to. Dzięki czemu Quen będzie przeskakiwał między przeciwnikami i ranił innych. A tutaj rozwiniemy w ten sposób. Ewentualnie, no i jeszcze zostanie nam, jak rozwiniemy w ten sposób. Oczywiście nie wszystko na drugi poziom, bo to nie opłaca się tego robić. Prawdopodobnie tutaj dodamy w te dwa jeszcze. I na pewno rozwiniemy na ostatni poziom to i to. Znaczy tego nie trzeba w sumie, ale to rozwiniemy na pewno.
Nie mamy czasu, Geralt. Pomóżmy jej i zabierajmy. Słyszałam coś. Za tymi drzwiami.
Tak, ktoś tam jest, faktycznie, ale najpierw, co najważniejsze od wszelkich zadań jest przeszukanie. I nachapanie się.
Dobra. Moril. O ile jeśli pamiętacie, to Moril to jest ta elfka, która zniknęła prawie rok temu.
Nie zostawiajcie mnie tu! Błagam! Nie wyglądasz na dziwkę, elfko. Nazywam się Moril. Jaki jest miesiąc? Nie ma czasu na dyskusję. Możesz iść. Nie zostanę tu ani chwili dłużej, choćbym miała się czołgać! Ona nie przejdzie przez ogród, Geralt. Musimy wyjść od frontu. Prowadź. Będziemy tuż za tobą. To jaki mamy miesiąc? Lamas. Zaczęła się jesień? Kiedy mnie porwali, padał śnieg. Więc ojcem dziecka jest... To dziecko ma tylko matkę. Gdy się zorientowałam, że jestem w ciąży, chciałam ze sobą skończyć. Nie mów tak. Jestem Ensid. Nie dam rady. Ja chyba...
Psia mać odeszły jej wody. Geralt, zmiana planów.
Co? Wracamy do wieży. Potrzebuję czystego łóżka, ciepłej wody i trochę czasu. Nikt nie może nam przeszkadzać. Sprowadź pomoc.
Vernon już powinien na zewnątrz wbić z pomocą. No i inaczej nie jest. Matoły. Wszyscy? Wszyscy.
Geralt, w samą porę.
Gdzie się podziewałeś, Roche?
A mieliśmy mały problem po drodze.
O, właśnie. Jeszcze Iorweth, który jakoś się wydostał z niewoli. Wcielamy się w skórę Roche'a.
Dość!
A Iorweth padł po dwóch naszych hitach.
Pokonał mnie człowiek. Starzeje się. Co teraz?
Masz szczęście. Zasłużyłeś na tortury. Ale z braku możliwości po prostu utnę ci łeb. Umrzesz jak wojownik.
Nie żałuję.
We łbie ci się miesza przed śmiercią.
Nie. Nie żałuję, że to ty. Głupio byłoby umrzeć po tych wszystkich latach od przypadkowego bełtu z kuszy lub na grypę.
Cholera. Tym razem ci się upiekło. Twoi łucznicy tu idą. Pamiętaj, Iorweth. Pobiłem cię raz i mogę to zrobić znowu.
To się okaże. To się jeszcze okaże.
No, Vernon darował mu życie.
Kurwi syn uciekł, ale jestem pewien, że jeszcze o nim usłyszymy.
Zasrani nieludzie.
Starczy o Iorwecie. Co z Loredo? Gdzie jest Wes?
Loredo nie żyje. Uratowałem Wes w ostatniej chwili.
Co się stało?
Twój plan nie był wcale...
Chłopiec, Geralt. Zdrowy chłopiec.
O co tu chodzi? Czyje to dziecko?
Moril.
Czyje?
Znaleźliśmy elfkę. Loredo porwał ją prawie rok temu. To on był ojcem.
W życiu nie tknąłbym elfki.
No tego ostatnio nie zrobiłem.
W porcie czeka statek.
Fajnie. Nie, Geralt nie wykonał mi tego quick time'a, choć nacisnąłem. A ona poderżnęła sobie żyły, widzę.
Coś ty zrobiła. Dlaczego? Uff, nie dotykaj mnie.
Przeklęte miasto.
Szykujcie statek.
Co z dzieckiem?
Nie możemy go zabrać. Kto przygarnie mieszańca w tej parszywej dziurze?
Seherim. Oddajcie je Seherimowi z Bindugi. I powiedzcie, że to dziecko Moril.
Opuszczamy Flotsam i już raczej nie zawitamy tutaj. Tak się kończy akt pierwszy. Lecimy do aktu drugiego, gdzie nie jest, gdzie jest w sumie, jakby to powiedzieć, jest równie ciekawy jak w akcie pierwszym. Coś długo się to ładuje. No dobra, ale trzeba wytrzymać. W razie czego sobie przyspieszycie, to wy jesteście w komfortowej sytuacji.
To dopiero musiała być jatka. Ile kości? Skąd Glevissig wzięła tyle mocy?
Wcielamy się w króla Henselta.
Nie podniecaj się tak. Widok czaszek i szkieletów zawsze tak na ciebie działa?
Drwij sobie do woli. To jest magia. Takimi czarami wygrywa się wojny.
Sprawdzimy, czy można zapisać.
Tysiące ofiar w jednej chwili.
Zapisałem.
Potęga, zniszczenie, zagłada.
Sabrina Glevissig skończyła na stosie, a Dolina Penteru wciąż należy do Aedirn.
Dobra, a ja jak na razie na tym skończę nagrywać.
Aedirn to żywy trup. Dni tego nędznego królestwa są policzone i żadna chłopska rebelia tego nie zmieni.
Widzimy się w następnych odcinkach. Komentujcie
Mylisz się, Dethmold.
i wypowiadajcie się. Dziękuję wam za wszystkie subskrypcje.
Ten kraj żyje. Czuję to. Jest jak stary, ranny niedźwiedź, pokryty bliznami, szarpany przez psy, ale wciąż śmiertelnie niebezpieczny.
Cieszę się, że mnie oglądacie.
To będzie dobra wojna.
No, więc do usłyszenia.
Ale